Projekt polega na tym, iż zapraszamy pacjentów, którzy też tutaj są z nami, którzy już mają rozpoznaną miażdżycę w sercu, w kończynach dolnych czy w ośrodkowym układzie nerwowym. Natomiast miażdżyca jest często problemem wielu, wielołożyskowym tak zwanym, czyli pojawia się w różnych miejscach. Rozpo-, rozpoczyna się czasem bezobjawowo, nie wiemy, że ona tam jest i w pewnym momencie może gro-, prowadzić do bardzo groźnych powikłań, zawału serca, udaru mózgu, czy ostrego niedokrwienia kończyn, które kończą się czasem, czasem amputacją. My w tym projekcie pacjentom, których zapraszamy, wykonujemy szereg bardzo skomplikowanych badań nieinwazyjnych, począwszy od badań laboratoryjnych, poprzez badania U S G, poprzez badania, które okre-, określają taki status kardiometabolicznych czynników ryzyka, czyli czynników, które predysponują do miażdżycy, które powodują, że ta miażdżyca może się szybciej albo w ogóle rozwijać. Badamy nadciśnienie, gospodarkę lipidową, badamy, czy pacjent choruje na cukrzycę, czy nie, jak to jest wszystko leczone. Określamy też skład masy ciała, określamy w różnych kwestionariuszach jak gdyby podejście pacjenta do, do, do choroby, do, do żywienia, do różnych rzeczy. I wykonujemy te badania związane z miażdżycą, czyli U S G w pierwszej kolejności, jeżeli tam będą jakieś, tam wychodzą jakieś nieprawidłowości, wykonujemy tomografię komputerową czy nawet rezonans.
Szpital przekształcił się z wojewódzkiego szpitala w szpital kliniczny i realizuje wszystkie elementy te, które są niezwykle ważne dla szpitala klinicznego, a realizacja projektu naukowo-badawczego jest tym, tym elementem jednym z ważnych dla, dla samego szpitala, bo oprócz leczenia pacjentów, które realizowaliśmy do tej pory cały czas, doszło do nas kształcenie studentów kierunku lekarskiego, a teraz poszerzyliśmy nasz zakres kompetencyjny o realizowanie, realizowanie badań. Projekt wielochorobowości, który jest realizowany w naszym szpitalu, finansowany przez Agencję Badań Medycznych, to dla nas jest wyjątkowe wyróżnienie. Cieszę się, że projekt jest realizowany zgodnie z harmonogramem. Cieszę się, że te efekty, o których pan profesor Gierlotka przed chwileczką, przed chwileczką mówił, są imponujące i cieszę się, że pacjenci, którzy trafili do naszego projektu, mają możliwość zbadania siebie, poznania, poznania tak naprawdę problemów, z którymi się mierzą, żebyśmy my mogli później dostosowywać leczenie pacjentów w przyszłości do takich standardów, jakie powinny być realizowane w medycynie.
Choroby sercowo-naczyniowe, Klasyczne zdanie, którymi bardzo często zaczynamy nasze artykuły, najczęstsze przyczyny zgonów na świecie. I nic się nie zmieni pod tym względem. Miażdżyca, u podstaw której leży dyslipidemia, dyslipidemia najgorzej kontrolowany, najbardziej rozpowszechniony, ale najgorzej kontrolowany czynnik ryzyka sercowo-naczyniowego. Więc te, ten aspekt naukowy i też taki, myślę, że społeczny, jeżeli chodzi o umocowanie tego projektu na Opolszczyźnie, jest niezmiernie ważny. Tak? Wyjątkowy projekt, który pozwoli na odpowiedzenie na wiele pytań dotyczących wielochorobowości na tle miażdżycy z taką reprezentatywnością pacjentów z Opolszczyzny, ale taką, która, którą można ekstrapolować również na populację ogólnopolską.
Całe siły naszego szpitala są zaangażowane w ten projekt. Bo to są lekarze, kardiolodzy, chirurdzy naczyniowi, nefrolodzy, interniści, diabetolodzy, ale także może przede wszystkim personel pielęgniarski, który pomaga w, w tym badaniu. Nie byłoby tego badania bez diagnostyków laboratoryjnych, bo dzięki nim mamy te badania, wyniki badań szybko opracowane, ale także chciałem podkreślić niebywałą rolę, jeszcze raz tutaj pan profesor Girotka o tym wspominał, to będzie miód na serce pana, naszego pana dziekana, ale liczba wolontariuszy, którymi w większości są studenci Wydziału Lekarskiego, jest imponująca. Ja praktycznie nie ma dnia, żebym nie podpisywał umowy na wolontariat w tym programie. Z tego jesteśmy bardzo szczęśliwi. Mamy nadzieję, że część osób zaangażuje się w ten projekt. Ja z, z wielkim zaciekawieniem czekam na wyniki tego projektu. Ja wiem, że to jeszcze jest wiele, wiele lat.
Wysłaliśmy już prawie osiemset zaproszeń. Co czwarty pacjent, który dostaje zaproszenie, zgłasza się do nas. My to skrzętnie notujemy, wyznaczamy, wyznaczamy terminy. Także jesteśmy też bardzo zadowoleni z tego, że pacjenci odpowiadają na nasze zaproszenia. Mogą jeszcze, jeszcze częściej odpowiadać. Także tutaj zwracamy uwagę, że pacjenci, którzy dostali zaproszenia, a jeszcze nie odpowiedzieli, także zapraszamy, można w każdej chwili zadzwonić. My się Państwem zajmiemy.